Kobiety ósemki, czyli urodzone 8, 17 lub 26 dnia dowolnego miesiąca, to są bardzo trzeźwo myślące, racjonalne kobiety. Nie bujają w obłokach, nie wpadają w iluzje, jakieś bajki. Nie są też podatne na takie jakieś komplementy, czułe słówka, jakieś tam kwiatuszki, obietnice. One mają w sobie taki skaner, rentgen i tak tyk, tyk, tyk i wszystko, co niepotrzebne, wszystkie te plewy podrzucają na bok, a przed sobą zostawią tylko taki realny obraz. Kobiet ósemek warto słuchać, to są bardzo mądre dusze, one zorientowane są na świat materialny, no i są takie realistki, nie są nadmiernie emocjonalne. I jeśli, drogi mężczyzno, masz żonę ósemkę, to możesz się cieszyć. Ósemka to w ogóle cyfra karmiczna. Jeśli będziesz potrafił się dogadywać z ósemką, ona wzniesie cię na takie wyżyny, że sobie nawet nie wyobrażasz. Będzie wzmacniać ciebie, twoje cele, realizację twoich celów. Jeśli jednak zaczniesz się z ósemką kłócić, rywalizować, to będzie wprost przeciwnie, ona cię zniszczy. Moja ulubiona para, Rafał Brzoska i jego żona Omena, ósemka. Popatrzcie, jak Rafał Brzoska realizuje się w biznesie przy cudownej kobiecie ósemce. Jeśli chcecie więcej wiedzieć na temat cyfrowej psychologii, dowiedzieć się więcej na swój temat na podstawie swojej daty urodzenia, zapraszam Was serdecznie na warsztaty już za tydzień, 23 sierpnia. Szczegóły znajdziecie na LinkedInie, na moim profilu na Facebooku. Zapraszam serdecznie.